Przyczyny tętniczego nadciśnienia płucnego w dużej części przypadków są niejasne. Mówimy wtedy o tak zwanym idiopatycznym tętniczym nadciśnieniu płucnym. Wykonujemy szereg badań, nawet badania genetyczne i tej przyczyny nie możemy ustalić. U niektórych chorych tętnicze nadciśnienie płucne ma tak zwany charakter dziedziczony. Dawniej mówiło się, jest to postać rodzinna. To znaczy jest podłoże genetyczne, dziedziczy się mutację pewnych genów i choroba występuje, ujawnia się w, w rodzinie. Do pięćdziesięciu procent pacjentów z tętniczym nadciśnieniem płucnym to osoby, które mają właśnie tą postać idiopatyczną, kiedy nie znamy czynnika. Kolejną przyczyną tętniczego nadciśnienia płucnego są różnego rodzaju substancje lecznicze lub też substancje toksyczne. Niektóre leki, na przykład leki wykorzystywane w hematologii, w onkologii, takie jak cyklofosfamid, dazatynib, mogą powodować rozwój tętniczego nadciśnienia płucnego. Substancje narkotyczne, takie jak amfetamina czy kokaina, które również powodują tę chorobę. Tętnicze nadciśnienie płucne może się rozwijać w przebiegu innych schorzeń. Choroby układowe tkanki łącznej, takie jak twardzina układowa czy na przykład reumatoidalne zapalenie stawów. Zakażenie wirusem H I V również może prowadzić do rozwoju tętniczego nadciśnienia płucnego. Niektóre choroby pasożytnicze, takie jak schistosomatoza, też mogą powodować rozwój tętniczego nadciśnienia płucnego. Tętnicze nadciśnienie płucne może rozwijać się u chorych po skorygowanej wadzie serca lub u pacjentów, którzy nie wiedzieli, czy nie była u nich zdiagnozowana taka wada i żyją z tą wadą. Mówi się, że niektóre tak zwane substancje lecznicze, czyli na przykład zioła chińskie albo wręcz ziele dziurawca, może być odpowiedzialne za rozwój tętniczego nadciśnienia płucnego. W takim klasycznym ujęciu tej choroby, przynajmniej tak ona wyglądała, taki miała obraz w ciągu ostatnich dziesięciu do dwudziestu lat, to, to choroba, która dotyczy przeważnie ludzi młodych, przeważnie kobiet, ale obserwuje się pewnie tak, pewien taki epidemiologiczny trend, który sprawia, że rozpoznania pojawia, stawiamy w u pacjentów coraz starszych, no nawet u pacjentów sześćdziesięcio-siedemdziesięcioletnich.